Siema, witam serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W ostatnim odcinku przed Toty, które rozpoczynamy już jutro. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jakie karty mamy już zlikowane. A mamy zlikowaną całą męską drużynę oraz znamy kilka kart kobiet, w tym oczywiście wszystkie napastniczki, które będą do zdobycia w paczkach od piątku. Zostaw łapkę w górę, kliknij suba, kliknij dzwoneczek. Zapraszam oczywiście też na streamy, które już od piątku, tak, bo kolejny stream będzie w piątek, będą codziennie około godziny dwudziestej drugiej. Także zapinamy pasy i jedziemy. Serdecznie zapraszam oczywiście na Fcoins. Jeżeli chcecie otwierać paczki na toty, to uwierzcie mi, taniej wyjdzie to za coinsy. A przy okazji, używając mojego kodu promocyjnego, kodu promocyjnego KANE z wielkich liter, dostaniecie pięć procent więcej do, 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 do ładowania, czyli w przypadku kupienia miliona coinsów dostajecie pięćdziesiąt tysięcy więcej. No to zacznijmy. Team of the Year Official i to są wszystkie już karty ze statystykami. Tutaj trzeba też będzie skomentować kilka kart. Oczywiście idziemy od góry, czyli najpierw napastnicy, później pomocnicy, później obrona z bramką, później cała drużyna. Następnie będzie dwunasty zawodnik w sobotę przyszłą. Wtedy też wchodzą hatoty bodajże. I na koniec wszystkiego w niedzielę wchodzą też ikony. Także od razu szykujcie się, że w przyszłą niedzielę będzie się działo. Ale do tego czasu oczywiście też będziemy otwierali paczki, będziemy grali, robili turnieje i tak dalej. Po prostu te najlepsze paczki zostawimy na wszystko. Ale na początek napastnicy. Dostał Haaland, który totalnie nie zasługiwał na tą kartę. Nie oszukujmy się, zero wygranych pucharów. Ja wiem, że on ma dobry start w tym sezonie, ale pamiętajmy też o tamtym sezonie, gdzie w tamtym sezonie on był chyba trzecim czy czwartym strzelcem Premier League. To nie jest tak, że on po prostu przegrał z Salahem, który był najlepszy. Nie, on przegrał też na przykład z Izakiem. Oczywiście nie mówię, że Izak tu powinien być, ale brak Harry'ego Kane'a tutaj w tym zestawieniu jest śmieszny. Jest oczywiście Dembele, standardowo Toty zwykle mają dwa dobre playstyle, jeden średni. No i Mbappe, który też nic nie wygrał, ale tutaj trzeba pamiętać, że zdobył złotego buta. No i rakieta, fineska, no to te playstyle to jest to, co chcemy oglądać. E, Trivelka, no powiedzmy niech będzie. Jeżeli chodzi o pomocników, tutaj no myślę, że są największe kontrowersje.
Bo co tutaj robi Declan Rice? Trzeba pamiętać, że on ma dobry ten sezon. Tamten też miał niezły, ale wygrał tyle. Dokładnie tyle co Arsenal, czyli nic. Nie ma tu Salaha, który był królem strzelców, królem asyst, M V P ligi, jeżeli chodzi o poprzedni sezon. Nie ma tutaj, ja wiem, że powiedzieć, że Salah ma zły sezon, ten, okej. Ale gdzie tu jest Rafinha? Gdzie tu jest Yamal? Znaczy, no ja, no dobra, no niech będzie, że Yamal, ale gdzie tu jest Rafinha? Skoro już mu daliście kartę jako pomocnika do głosowania, to dajcie tego Rafinhę, bo to jest żałosne. Jeżeli chodzi o kolejną kartę, Pedri, myślę, że zero zaskoczenia. Vitinha, zero zaskoczenia. Mógł tu też być João Neves i myślę, że też nikt by się do tego nie przyczepił. Jeżeli chodzi o obronę, no to myślę, że tutaj też są niezłe jaja, bo Nuno Mendes oczywiście powinien tu być i jest. Van Dijk ja uważam, że powinien być, bo już patrząc na to, że nie mamy żadnego mistrza Niemiec, żadnego mistrza Włoch, gdyby zabrakło jeszcze jakiegokolwiek mistrza Premier League, no to byłoby to całkiem zabawne. Pamiętajmy też, że Liverpool mimo wszystko wygrał fazę grupową Ligi Mistrzów i wygrał też, znaczy wygrał, no był w finale Carabao Cup. Ja wiem, że powiecie, że to jest mało i tak dalej, co nie zmienia faktu, że to jest dalej więcej niż zrobił na przykład Arsenal czy Real Madryt. No dobra, ale wróćmy do tego. Jest Van Dijk. Myślę, że ten Van Dijk nie jest kontrowersyjny. Mógł tu być Marquinhos, mógł tu być Pacho, zero problemu. Ale jest tu Saliba. I ten Saliba, co on tutaj robi, to jest jedno z lepszych pytań jak w przypadku Declana Rice'a. To nie chodzi o to, żeby wykluczyć Arsenal, który nic nie wygrywa. Ma bardzo dobry sezon, bo im tego nie możemy zabrać, ale dlaczego on? Gdzie jest Gabriel? Gabriel jest co najmniej, myślę, dwa trzy razy lepszy od tego Saliby. Ten Saliba to się chyba po prostu utarł, że jest dobry w grze i ludzie na niego głosowali. No i dopełnia całość Koundé, który ma beznadziejne playstyle. W ogóle chyba najgorszy dobór playstyle ze wszystkich toty. No bo jeszcze ten Rice, no to macie podania za jedynką, macie fajny haczyk, no Mendes ma rakietę, ma jokeja, no to wślizgi, wrzutki i jockey, no to to jest tragedia, jeżeli chodzi o tą kartę. Sam Koundé, myślę, że to jest największy beneficjent trolla od E A i wyrzucenia Hakimiego z głosowania. Aczkolwiek wiecie, że ja tutaj dawałem Dumfriesa, bo wierzyłem szczerze, że E A da z każdej ligi jakiegoś zawodnika. No jakby na to nie patrzę, ten Dumfries sam ich wyrzucił z tej Ligi Mistrzów. Czaję, że Koundé był ważny, okej, nie będę się tego bardzo przyczepiał.
Co nie zmienia faktu, że ja bym go tutaj nie dawał. Czyli na pewno mamy kontrowersyjnego bardzo Salibę, bardzo Rice'a, Haalanda bardzo kontrowersyjnego, trochę Kundę, tak? I część osób powie, że Van Dijk. Został na końcu Donnarumma, który oczywiście nie jest tu przez to, że jest w City. Pamiętajmy, że on wygrał wszystko z P S G i tylko i wyłącznie dlatego tu jest. Jestem bardzo ciekawy, jak będzie działał z trzema playstylami bramkarz. Tym bardziej, że dostał nogi, dostał te długie łapy, no i dostał jeden ten średni playstyle, dostał długie wyrzuty. Gdyby jeszcze dostał te sam na sam, to już by w ogóle mogła być niesamowita karta. Pomijam fakt, że Donnarumma jest bardzo mocny, ale y, bramkarze jak mają za duże statystyki, to zauważyłem, że zaczynają robić dziwne rzeczy. Na przykład mój Mamardaszwili po ostatniej ewolucji zaczął mijać się z wrzutkami na przykład, albo rzucać się nie w tą stronę. Więc uważam, że ten Donnarumma wygląda kozacko, bardzo chętnie go trafię i przetestuję, ale to może być trochę mina. Tak jak wam powiedziałem, oprócz mężczyzn, kart mężczyzn mamy też karty Toty i to jest, uważam, najlepsza karta Toty, jaką możecie trafić. Claudia Pina, dziewięćdziesiąt ponad te, dziewięćdziesiąt tempa, dziewięćdziesiąt pięć strzałów, dziewięćdziesiąt dwa podań, dziewięćdziesiąt trzy dryblingu. Jeszcze strasznie dużo fizyczności. Jakiś żartowniś dał jej najlepszy playstyle, jeżeli chodzi o napastnika, bo pamiętajcie, że ona na pewno będzie miała S T na tej karcie, czyli tiki-takę do podań oczywiście, najlepszy. Pewnie będzie miała podania z trójkątem srebrne i na wykończenie piłki ma low drivena i fineskę. Czyli mówimy o dwóch najlepszych playstylach do kończenia. To jest jakiś nieśmieszny żart, jeżeli chodzi o nią. Jeżeli chodzi o polski akcent w Toty, bo na razie wiemy o jednym polskim akcencie. Być może Lewandowski dostanie H Toty, no ale H Toty to nie... Znaczy, no to honorowy Toty, tak? Ale jeżeli chodzi o stricte kartę Toty, to F K, przeze mnie zwana również na streamach Ewelinką, dostała kartę Toty, Rakieta, Low Driven to dwa super playstyle. A te trivele hmm, przeżyjemy. Myślę, że pani F K Ewelinka jak najbardziej jest również bardzo zadowolona. No i atak dopełniamy panią Russo, y, która jak tak patrzę na te karty, no to wygląda z nich wszystkich najgorzej. Tak? Najmniej podań. No ja rozumiem, że ma niezły dribbling, coś tam ma pace'a, strzałów, mm, ale Jest fineska. Fineska jest super, Road Driven jest super, zobaczymy, co będzie miała jeszcze w środku. Magnes, okej, do przeżycia, Rapid jest okej. Yy, mam dziwne wrażenie mimo wszystko, że Russo, która ma największą ocenę ogólną, będzie miała najtańszą kartę. Znamy też y, pomoc, jeżeli chodzi o kobiety. Alexia, nie mogło jej zabraknąć, fineska, R jeden, podania z trójkątem. Czego chcieć więcej, można by powiedzieć. Obok niej jest pani Mariona, która również ma haczyk, znaczy również ma haczyk, również ma podania z trójkątem. Do tego ma haczyk, ma safe, ma bardzo dobre statystyki. No i troszeczkę inaczej muszę wam pokazać Aitanę, bo ta karta Aitany gdzieś znalazłem tylko taką przyłączoną obok Putellas, także dwie panie z Barcelony. Rakieta, totalnie nie wiem, po co jej ta rakieta, ale złota tiki-taka i R jeden to już jest topeczka, nie oszukujmy się. Także barcelońskie karty aktualnie na sześć kart, które będą do zdobycia, macie cztery. Także no fajnie się dziewczyny bawią, zwłaszcza patrząc na to, że one nie wygrały Ligi Mistrzów. Tak, one wygrały Mistrzostwo Hiszpanii. Znamy też kilka kart Hatoty, niektóre będą normalnie dostępne, niektóre będą dostępne w S B C. Na dzień dobry jest Lavelle z dwoma playstylami. Witamy serdecznie i tak to, bo nikt nie będzie pewnie grał. Później McTominay. Myślę, że tylko E A wie, dlaczego on ma low drivena i dlaczego on na przykład ma jeden playstyle, jak Lavelle miała dwa. No i znamy też ikony Toty Team One. Jeżeli chodzi o te karty, to dostaniemy oczywiście Ibrę, Seger, Jairzinho, Thurama, Rooneya, ale znamy na razie tylko jedną z tych kart. Jak będzie wyglądała, przynajmniej na moment, kiedy ja to nagrywam, czyli nagrywam to o godzinie czwartej dzisiaj, tak jak wy to oglądacie, jest to Ibra z low drivenem. Także <laughs> no, będzie wesoło. Dodatkowo znamy oczywiście część kart S B C. Pierwszy jest Gabriel, czyli według mnie obrońca, który powinien być za Salibę i bardzo chętnie bym ich zamienił. Cała zabawa polega na tym, że jeżeli Saliba byłby w S B C, to musiałby być turbo drogi, a i jej niekoniecznie chodzi o to, żebyśmy mieli te overale. Chociaż, no jakby na to nie patrzeć, ten rynek oni będą musieli trochę podbić, no bo te karty, jeżeli ich nie podbiją na toty, no to może się okazać, że overale zostaną rozsmarowane cenowo. Także tak wygląda Gabriel, ma bicka, okej, zobaczymy, jak się będzie nim grało. Będzie Marcelo i to też jest jego oficjalna karta, Tiki Taka Shop. No ta karta wygląda już naprawdę bardzo, bardzo przyzwoicie. Trochę fizyczność kuleje. Zobaczymy, jaki będzie miał jeszcze staty w środku. Z racji tego, że jest bocznym obrońcą, Fajnie jakby miał srebrnego bicka i srebrny haczyk. Znamy też Frimponga, który również nie grzeszy fizycznością, ale on ma złoty haczyk i jego statystyki są całkiem ciekawe, chociaż patrząc na to, że to jest jego oficjalna karta, on ma tylko tempo i tylko dribbling, więcej niż dziewięćdziesiąt, to wygląda, jak miał totalnie przestrzeloną ocenę. No i chyba najlepsze S B C, o ile się nic z tym nie stanie wewnątrz, że na-, nawrzucają mu jakiś beznadziejny playstyle, nie dadzą low, low drivena, nie dadzą playstyle innych do podań, to jest Olise, dwa playstyle Fineska, Tiki-Taka, czyli to są dwa playstyle, które chcecie mieć na każdej karcie tak naprawdę ofensywnej, która gra aktualnie klepką. Oby tylko ta karta została dobrze wyceniona. Z kart, które nie mają jeszcze oficjalnej karty, ale już coś o nich wiemy, będzie również Karchaoui, jako Toty Flashback S B C chyba oni to będą liczyli. Tak samo jak Frimpong oraz Cucurella, który tutaj jest napisane S B C Objective. Ja gdzieś tam widziałem, że on podobno ma być w obiektywach. Także no okej, no Cucurellą i tak raczej nikt grać nie będzie. No ale teraz największa chyba bomba, czyli wracają toty swapy. I <laughs> jeżeli chodzi o nagrody, no cóż, no trzeba powiedzieć jedno. Zwalniamy grę podobno. No tak, tak. Mhm. Ja bym bardziej powiedział, zapinamy pasy i szykujemy się na grind. Nie pamiętam, kiedy E A dało Ronaldo Nazario. W ogóle to są potwierdzone overale. Z tego, co mi się wydaje, nie są potwierdzone, nie są potwierdzone z playstyle i statystyki, ale jeżeli to będzie Nazario dziewięćdziesiąt trzy, Buffon dziewięćdziesiąt dwa, Cantona dziewięćdziesiąt jeden, tak? Ferdinand i Stoiczkow dziewięćdziesiąt i osiemdziesiąt dziewięć Xabi Alonso i osiemdziesiąt osiem Zambrotta. Ale my-, myślę, że mógłbym skończyć czytać Nazario, Cantona, Ferdinand, ewentualnie Buffon, tak? To są nazwiska, które ludzi będą interesować. Kto to wymyślił? Ja rozumiem, pewnie te swapy nie będą takie łatwe do zdobycia, chociaż i tak znajdziemy na to sposób. Nie oszukujmy się, nie da się ludzi przy-, powstrzymać przed kombinowaniem. Przecież nawet na streamach wiecie, że jeżeli, y, so, czasami robimy jakieś sobie wspólne akcje z widzami, y, czy ogarniamy winy, czy, czy mi, czy komuś tam, czy jest jakaś wymiana, czy jakiś puchar, czy jak komuś zostaje w jakimś, nie wiem, srebrnym pucharze, albo nawet z ograniczonymi grami, to idzie, mówi, że ma do oddania i wiecie, że my, tutaj moja społeczność zawsze lubi sobie pomagać, także no każdy pewnie będzie biegał z Nazario i tak bym, myślę, podsumował te liki na temat Toty.
Możemy też jeszcze na chwilę zerknąć na Futbina, bo stała się ciekawa rzecz. Każdy myślał, że będą karty ofensywne, jeżeli chodzi o ewolucję, te najlepsze toty, a leak, który ja widziałem, który dosyć dobrze się rozprzestrzenił, mówi o tym, że podobno mają to być pomocnicy i to ma być do osiemdziesiąt chyba siedem, jak w tamtym roku, jeżeli dobrze rozumiem. I mają być na C A M, C D M i C M, więc od razu kilka nazwisk wchodzi nam do głowy. Nie wiem, czy pamiętacie, ale mówiłem wam chociażby o Johanie Cruyffie, mówiłem o takim Zico. No i tutaj już widać, tak? Był po pięćset osiemdziesiąt tysięcy ten Johan, teraz jest już po sześćset siedemdziesiąt, czyli mamy dziewięćdziesiąt tysięcy odbitki. Jeżeli chodzi o Zico, był po trzysta dwadzieścia, no a powiedzmy trzysta dwadzieścia, trzysta piętnaście, jest po trzysta siedemdziesiąt, czyli te ikony, o których ja mówiłem, powolutku zaczynają iść do góry. Oczywiście to nie są jedyne karty, które mogą wejść do takiej ewolucji i mogą narobić tam szum. Bo pamiętajcie, że coś, co się stać może, to wcale się stać nie musi, tak? Więc urozważnie podążajcie za tym, co kupujecie. Kolejny przykład fajnej karty, która może być po prostu taka, to jest na przykład Thuram. Jak widzicie, on był wcześniej do brania po pięćdziesiąt i do sprzedania, później do brania po sześćdziesiąt, teraz jest już po osiemdziesiąt tysięcy. No i tych pomocników ogólnie, jeżeli chcecie sobie szukać, no to najłatwiejszy sposób, wejdźcie sobie w jakiś rating, nie wiem co, powiedzmy od osiemdziesiąt dwa do osiemdziesiąt siedem, zresztą to i tak jest totalnie nieważne, bo wy i tak będziecie chcieli jakieś tam wersje specjalne i możecie sobie posortować ceną do góry, tak? I w ten sposób znajdziecie to, czego szukaliście. Bardzo proszę. Mamy tutaj, a jeszcze pozycję, no to zaznaczmy, że C A M, C D M i ten. Ok, i mamy, bardzo proszę, Vieira chociażby, Ramirez chociażby. Vieira był do brania po pięćset dziewięćdziesiąt tysięcy. Ja zresztą mówiłem o nim na odcinku, siedemset czterdzieści aktualnie. Ramirez, o nim nie gadałem, tak? Ale był po dwieście pięćdziesiąt tysięcy przez chwilę, czterysta trzydzieści pięć. A z tych kart, które mm, jeszcze mogą być bardzo ciekawe, wydaje mi się, że może to być na przykład Camavinga, który ma naprawdę dobre playstyle już teraz na starcie. Może być to Tchouaméni, ale na niego bym uważał, bo on ma bardzo dużo średnich playstyli. Bo jak sobie spojrzycie na tą kartę, Tak, no to precyzyjne główki, e, średnie. Aerial Force, no taki średni. Spoko Jockey, spoko Incept, spoko y, Shopik, Bruiser, bateryjka, ale brak s-, y, żadnego playstylu. Zwykle było dobrze mieć jeden dobry playstyle w tych ewolucjach toty, bo jak były trzy dawane, to jeden był dosyć useless, tak? I w taki sposób, no możecie trochę tych kart znaleźć. Na przykład kolejna karta Reijnders, o którym mówiłem. Ja zwykle o złotym Reijndersie gadam. Tak? I złoty Reijnders sobie powolutku, tutaj jest sześć sto. No, on kosztował cztery i pół koła, troszeczkę mu się odbiło, także jest całkiem nieźle. Jeżeli chodzi o kolejne ewo-, ewolucje, inwestycje, myślałbym już o kartach osiemdziesiąt trzy. Tutaj pamiętajcie, te osiemdziesiątki czwórki, one są takie drogie, dlatego że po pierwsze są potrzebne wszędzie, bo wychodzą S B C. Mm, po drugie, no one były tanie i każdy miał je gdzieś. Jeżeli nikt się tym nie interesował po prostu i one schodziły po minimum, a teraz zaczynają być potrzebne, to po prostu zaczyna ten rynek być wysysany z tych kart. To samo tyczy się osiemdziesiątych piątek, osiemdziesiątych szóstek. Y, ja tak jak wam mówiłem, mm, znaczy nie, ja wam tego nie mówiłem, ale mówiłem to na przykład mojemu Discordowi. Zwróćcie uwagę na to, co dzieje się tutaj. Nie oszukujmy się, ale Kane będzie nie do trafienia, bo chyba że wróci bez Team of the Week. Aitana będzie Toty, będzie nie do trafienia. Putellas będzie nie do trafienia. Fondi najprawdopodobniej będzie nie do trafienia. Salah też najprawdopodobniej dostanie Hatoty. I zobaczcie, że te karty były do brania po pięćdziesiąt tysięcy, aktualnie sześćdziesiąt osiem na przykład. Tutaj mówimy o cenie do brania czterdzieści osiem tysięcy, teraz sześćdziesiąt siedem. Oczywiście wszystko to pisałem na Discordzie. Jeżeli ktoś chce ze mną handlować, to serdecznie zapraszam na mojego Patreona. Jeszcze jest kod rabatowy, który działa, e, który da wam rabacik na tego patrona na pierwszy miesiąc, akurat idealnie na toty, żeby się znajomić. Kod oczywiście widzicie teraz na ekranie. I to samo tyczy się Salaha, tak? Salah pod pięćdziesiąt, czterdzieści dziewięć tysięcy, pięćdziesiąt, teraz osiemdziesiąt dwa tysiące. Co tylko pokazuje, jak wszystko idzie w górę, tak? Van Dijk już na pewno dostanie toty. Bellingham, ee, myślę, że może dostać hatoty na siłę oczywiście. Haaland ma toty, zostanie Rodri jako jedyny, który będzie tutaj leciał. Także tak naprawdę na sześć kart siedem złotych dziewięćdziesiąt i dziewięćdziesiąt jeden overalla, gdzie będzie Marcelo, gdzie będzie Gabriel, gdzie będzie pewnie jakiś player pick z ikoną, gdzie będą różne rzeczy, które, żeby ściągać nam overale, zostanie nam Rodri i być może Bellingham. Także uważajcie na to, żebyście nie zostali z ręką w nocniku i żebyście przypadkiem nie mieli problemu ze zrobieniem S B C. No i na dzisiaj to wszystko. Dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapę w górę, zostawcie suba, kliknijcie dzwoneczek. Zapraszam oczywiście na moje streamy, które już od jutra będą codziennie. Zapraszam na mojego Patreona, jeżeli nie chcecie przegapić. A jeżeli chcecie mieć fajny budżet, czy na handlowanie, czy na otwieranie paczek, bo FIFA Pointsów totalnie się nie opłaca już teraz kupować, no to zapraszam Was na Fcoinsy i do korzystania z mojego kodu KANE. Na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się i słyszymy się w piątek około godziny dwudziestej drugiej. Elo! Puu!